Partnerem materiału jest LuxPaw, producent ogrodzeń w systemie panelowym. Kompletne ogrodzenie o wysokości 1,5 metra od 52 zł, o wysokości 1,80 m od 58 zł. Komplet brama furtka wysokość 1,5 metra od 1950 zł, wysokość 1,70 m od 2200 zł.
W piątek w Kazanowie odbyły się uroczystości upamiętniające 85. rocznicę bitwy, która miała miejsce w tej miejscowości 7 września 1939 roku, kiedy to 163. Pułk Piechoty pod dowództwem majora Kazimierza Bielawskiego stoczył walkę z niemieckim najeźdźcą. Uroczystości rozpoczęły się od mszy świętej w kościele pod wezwaniem Zwiastowania Najświętszej Maryi Panny. Następnie delegacje szkół z terenu gminy Końskie, przedstawiciele władzy, uczniowie szkoły podstawowej w Kazanowie, poczty sztandarowe oraz inni uczestnicy przemaszerowali pod pomnik znajdujący się w centrum miejscowości. Wśród przybyłych gości znaleźli się burmistrz miasta i gminy Końskie Krzysztof Obratański z zastępcami Krzysztofem Jasińskim i Marcinem Zielińskim, przewodniczący Rady Gminy Piotr Słoka wraz z radnymi, dyrektor szkoły w Kazanowie Marek Jędrasik, dyrektorzy szkół i przedszkoli z terenu gminy Końskie. W uroczystości uczestniczył też oddział klasy mundurowej z koneckiego ZDZ-u. Wydarzenie uświetnił występ artystyczny w wykonaniu młodzieży z kazanowskiej szkoły.
To właśnie 7 września 1939 roku niemieckie wojsko uderzyło na Kazanów, co skutkowało ofiarą wielu żołnierzy. Do okrutnych walk doszło 7 września 1939 roku, kiedy to oddziały polskiej 36. Dywizji Piechoty usiłowały w nierównym boju zatrzymać idących na Końskie z kierunku Przedborza żołnierzy Wehrmachtu.
Bitwa pod Kazanowem obfitowała w dramatyczne zwroty akcji, a tragiczne zdarzenia dotykały nie tylko żołnierzy, ale i mieszkańców Kazanowa, Sierosławic i Brodów. W godzinach rannych 7 września 36. Dywizja Piechoty przegrupowała się i podciągnęła oddziały bliżej Końskich. 163. Pułk Piechoty majora Kazimierza Bielawskiego zajął pozycję w okolicy Kazanowa jako spodziewanego kierunku uderzenia Niemców od Przedborza.
Co wy tak cicho mówicie? Ja już nie śpię.
Łącznicy pozasypiali po tylu godzinach na nogach. Wszędzie ich wysyłamy, to niech trochę odpoczną.
No to czytajcie te meldunki, a ja popatrzę na mapę.
Cały 163. Pułk Piechoty zajmuje stanowiska na zachód od Końskich. Drugi batalion dowodzony przez majora Andrychowskiego obsadził odcinek Modliszewice-Sierosławice.
Gdzie to jest?
O tutaj, niedaleko. W oparciu o Kazanów znajdują się pozycje trzeciego batalionu majora Kazimierza Bielawskiego.
A, już widzę.
Odwód pułku rozłożył się w lesie kazanowskim. Miejscowi mówią na niego Karolinów. To pierwszy batalion majora Ruśkiewicza.
Ta, Niemcy patrzą na taką samą mapę. Jak podciągną swoje oddziały, to uderzą na Kazanów.
Na Kazanów ruszył gwałtowny atak piechoty i czołgów, brawurowo odparty przez oddział majora Ruszkiewicza. Doszło do walki wręcz na bagnety i granaty, co zmusiło Niemców do powolnego wycofania się. Walka zaczęła wygasać. Ciężko rannych ewakuowano do szpitala w Końskich, gdzie opiekował się nimi naczelny lekarz 163. Pułku Piechoty dr Wacław Chojnacki przy udziale koneckiego proboszcza.
Gdy zapłonął nagle świat, bezdrożami szli przez śpiący las. Równym rytmem młodych serc niespokojne dni odmierzał czas.
Pamięć jest niezwykle ważną rzeczą, bo ona nas czyni tymi, którymi jesteśmy. To buduje naszą świadomość narodową. Myślę, że bardzo ważne jest, i tutaj dziękuję panu dyrektorowi, że tak jak w poprzednich latach i dzisiaj nie zabrakło dzieci szkolnych. I choć dla nich pewnie wydarzenia tak odległe to sytuują się gdzieś mniej więcej w odległości bitwy pod Grunwaldem, to myślę, że w pamięci coś zostanie z tego spotkania, z tych słów. Gratuluję zresztą świetnie przygotowanego rysu historycznego, który był swoistego rodzaju inscenizacją rozmów między oficerami.
Bitwa pod Kazanowem była zwycięska dla polskiego pułku, który wyrzucił wrogie oddziały ze wsi. Niestety obie strony poniosły olbrzymie straty sięgające nawet 40% zabitych. Społeczność Kazanowa pamięta o tym wydarzeniu i każdego roku spotyka się przy pomniku, aby krzewić pamięć o polskich bohaterach.